Dawaj pieniądze! Myślę, że zadziała.
Znajdujemy się w zbrojowni Zamku Królewskiego w Sanoku. Możemy tutaj zobaczyć wiele przedmiotów, które brały udział w bardzo dramatycznych, burzliwych wydarzeniach z historii ziemi sanockiej. Jednym z takich ciekawych elementów tej burzliwej historii naszego regionu była sprawa zbójectwa, jakie w czasach późnego średniowiecza i w epoce staropolskiej kwitło na tym terenie. Jako że temat jest intrygujący, no to dzięki współpracy Bieszczadzkiego Uniwersytetu Ludowego oraz Muzeum Historycznego w Sanoku udało się przeprowadzić warsztaty, których tematem było rycerstwo, zbójectwo i raubritterstwo na historycznej ziemi sanockiej i przemyskiej. W ramach tych warsztatów były przywoływane postacie rozbójników z ludu i ze szlachty, którzy w dawnych wiekach właśnie na naszym terenie, na ziemi sanockiej i przemyskiej dokazywali. To były nie tylko wykłady, to była nie tylko część teoretyczna, ale poniekąd także część praktyczna. A to dlatego, że było do dyspozycji prelegentów sporo przedmiotów, rekonstrukcji, replik dawnego ekwipunku, uzbrojenia, stroju, zarówno z czasów późnego średniowiecza, jak i z wieku XVII czy początków XVIII. Więc widzowie, uczestnicy warsztatów mogli przymierzyć elementy tego rynsztunku, założyć hełm, jaki mógł być noszony przez jednego z rycerzy, którzy grasowali na pograniczu polsko-węgierskim ówczesnym, czyli dzisiaj polsko-słowackim. Mógł każdy z uczestników wziąć do ręki miecz, miecz długi, potocznie zwany półtoraręcznym, jakim pewnie wymachiwał rycerz Fryderyk Jacimirski, jeden z głównych bohaterów tej części późnośredniowiecznej warsztatów. Można było także ująć szablę. Szablę, która w XVII wieku była ukochanym orężem polskiej szlachty, także tej, która parała się zbójeckim rzemiosłem. To wszystko czekało tutaj na widzów.
Pojechać! I co? Pojechać! Pojechać? Łeb mu tu urżnąć, czy go do kata prowadzić?
Możemy zabrać mu buty?
Nie, proszę!